Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Wróżka Roza. Chciałam Was zaprosić na horoskop tygodniowy od 11 stycznia do 17 stycznia. I tym razem chciałam zaprosić znaki z trygonu Ziemi, czyli byk, panna, koziorożec, tak? Słuchajcie, muszę się upewnić, bo dzisiaj jestem troszeczkę zakręcona. Dobra, czyli byk, panna, koziorożec. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, tak? Bo to jest horoskop ogólny, więc tu mogą być jakieś wskazówki, tak? Nie bierzcie sobie wszystkiego do serca. Jedynie no, mogą to być też wskazówki dla pojedynczych osób, także tutaj nie należy tego brać do końca na serio, a potraktować to jako formę zabawy, tak? Jeśli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, to zapraszam na bloga Wróżka Roza, tam można się zapisać i skorzystać z moich usług. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje i oczywiście wszystkich gorąco zachęcam tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. Bardzo Wam dziękuję, że jest nas tutaj coraz więcej na kanale. To mnie bardzo mobilizuje do tego, by nagrywać te filmy. Pomimo to, że bardzo dużo rzeczy się dzieje w moim życiu, niemniej staram się tutaj być dla Was, bo wiem, że tworzymy jakąś grupę, tak? Także tutaj słuchajcie, to co Wy chcecie, jakieś filmy też na jakiś temat, żeby nagrać, wpiszcie w komentarzu. Oczywiście też dajcie znać, z kim to rezonuje. Ale jeżeli Was coś boli, coś Was dręczy, nie wiecie, jak ten problem rozwiązać, no to spróbujemy na tej zasadzie, jeżeli nie będzie czasu na czytanie indywidualne, to po prostu na tej zasadzie wybierz kartę i zrobimy, tak? Więc tutaj, jeśli ja też znajdę czas, to oczywiście nagram dla Was ten filmik. Dobra, bo oczywiście jako ja gaduła wielka, rozgadałam się nie, i czas leci. Zobaczmy, co tutaj dla Was, drogie byki, będzie w finansach. Finanse, byk od 11 do 17 stycznia 2021. Już 2021. Muszę się kontrolować, sprawdzam jeszcze na kalendarz i daty po prostu, żeby się nie pomylić. Finanse, byk. Zobaczmy, co tu się będzie działo.
Co niektórzy, tak wyczuwam, że mogą kupować nieruchomość, tak? To tu słuchajcie, zwracajcie uwagę na podpisywanie umów, tak? Bo tutaj to jest dosyć istotne. Dążcie do prawdy. Niemniej tutaj widzę, że zamykacie jakiś etap swojego życia i wchodzicie w coś nowego. Może ja tutaj też troszeczkę zmienię światło. Oj, przepraszam, ale widzę, że tak dosyć intensywnie świeci, że nie widać tych kart. A, nie, widzicie. Światło się po prostu odbija. Nie wiem, czy teraz jest dobrze. Może tak będzie lepiej. I po prostu dużo się rzeczy dzieje, tak? Może zrobimy zbliżenie na te karty, ale tu muszę przesunąć. O, może tak będzie lepiej. I tutaj być może będą podpisywane umowy. Uważajcie, tak, co jest ujęte w umowach, zwróćcie na to uwagę, bo no, w umowie umowa może być fajnie sporządzona, ale pod spodem może być jakiś tam haczyk, tak? Niemniej no, zamykacie ten etap życia i wchodzicie w coś nowego, spełnienie marzeń jak i dla siebie, jak i dla rodziny. Tylko powiedziałam, zwróćcie uwagę na tą sprawiedliwość, na dążenie do prawdy i umowy. No i będziecie mieć taki azyl, gdzie będzie można odpocząć, w końcu odpocząć z tą ukochaną osobą. I tutaj jest po prostu przeprowadzka, przeprowadzka. Czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o dom, no to tutaj jest stabilnie, tak? Diabeł nie mówi, to jest po prostu koniec, tylko zwróćcie uwagę właśnie na te umowy, tak? Czyli tu może być no spełnienie marzeń pod kątem finansowym, spełnienie pod kątem nieruchomości. Także moim zdaniem tutaj bardzo fajne karty, słuchajcie, bardzo dobrze się będzie działo. Także tu dopilnujcie tylko formalności takich prawnych i będzie wszystko ok, tak? Dobra, zobaczmy, co u byka w uczuciach się będzie działo.
Byki, uczucia. Od 11 do 17 stycznia 2021. Zobaczmy, co tu się będzie działo u byków. Jeszcze trzęsie, jeszcze trzęsie. No tu też bardzo fajnie, bardzo ciepłe karty. No, dążenie też do tej sprawiedliwości. Tu są jeszcze jakieś kłótnie. Tu mogą być kłótnie sami ze sobą albo dzieciaki. Będziecie, nie wiem, jeżeli będzie to przeprowadzka, może być walka o pokój. <laughs> Kto będzie spał w jakim pokoju. Niemniej u niektórych też może być, mogą być rozmowy o zalegalizowaniu związku albo propozycje i nie będziecie wiedzieli, co robić też, tak? Tutaj może się coś dziać pod tym kątem. Tak oglądam tą kartę kapłana, bo taka jest inna i troszeczkę mi się skojarzyła z kartą diabła, nie? Że to takie też spętanie może być. No ale to chodzi o spętanie, że będzie zalegalizowany związek. Może tutaj też jednocześnie będziecie te sprawy prawne załatwiać z notariuszem czy z sędzią, a jednocześnie dokonywać zmian w swoim życiu, jeśli chodzi o związek, że będziecie myśleć o zalegalizowaniu związku. Ale zobaczmy, co nam karty dopowiadające powiedzą. No wchodzenie w nowe, tak? Czyli tutaj zupełnie no król kielichów, król mieczy, balowanie, słuchajcie. Tu nie odbieram tego, że może być trójkąt, tylko po prostu świętowanie, tak? Świętowanie, że no, są ogromne zmiany, ogromne, ogromniaste, no i dużo pracy, tak? No myślę, że tu chodzi o tą przeprowadzkę, słuchajcie. No i jest spełnienie, jest dom. Więc myślę, że tutaj chodzi o zalegalizowanie związku. U niektórych może być tak, że jeszcze się może pojawić dziecko, tak? I tutaj po prostu zupełnie totalne zmiany, tak? Przewrócenie domu do góry nogami, bo trzeba będzie urządzić pokój, bo tutaj jest jak i dziecko, tak i ten paź też o tym może mówić. Także ogromne zmiany, słuchajcie, drogie byki, w tym tygodniu u niektórych będą dosyć poważne rozmowy. No ale zobaczmy, drogie byki, co u Was się będzie działo, jeśli chodzi o energię ogólną i zdrowie.
Co nam powiedzą karty Lenormand? No i już mi tu karta spadła. Coś dzisiaj, zresztą nie dzisiaj, ostatnio tak jakoś cały czas mi te karty lecą. No ale zobaczymy, co tutaj się będzie działo. No nie. <laughs> Nie wiem, co to będzie, ale no upadają te karty, być może już dawają znak, że są gotowe, że nie trzeba ich tasować. No albo też moja niezdarność. Jeszcze ta moja jedna ręka po tym wypadku nie jest sprawna, więc też tak może być. Zobaczmy, co tutaj się będzie działo. No słuchajcie, no jest na rzeczy to, że no jest ta miłość, tak? Spotykacie tą odpowiednią osobę albo już spotkaliście i tu się będzie działo. I tu się będzie działo. Zmiany, zmiany związane z dzieckiem, związane z przeprowadzką, zmiana pracy również może to być. Także tutaj nowości, przemiany, ogromne przemiany ogólne, tak? Przemiany też może w Was, że będziecie pracować nad swoim ciałem. No coś tutaj jest na rzeczy, tak? To tutaj po prostu zwróćcie uwagę na to. Sami przemyślcie, co będziecie robić. Może będziecie też tak rozmyślać. Słuchajcie też swojej intuicji. Tu też kierujcie się miłością. Duże, duże przemiany, ale takie no pozytywne, tak? Pozytywne. Jeśli chodzi o wasze zdrowie, słuchajcie, zwróćcie uwagę na krążenie. Tutaj serduszko. Sprawy hormonalne się kłaniają w wasz dom, jako wasz organizm, czyli wsłuchujcie się w ten wasz organizm, co tutaj u was się dzieje. Może potrzebna wam jest jakaś nowość, metamorfoza, może coś sobie kupić, może coś zrobić ze swoim ciałem, tak? Czyli tutaj albo spa, albo nie wiem, metamorfoza włosów, może kosmetyczka, coś tutaj po prostu, albo po prostu zwyczajnie sobie coś kupicie, zrobicie sobie prezent, tak? No i uważajcie na kończyny dolne, jak i górne, stawy, kolana tutaj się kłaniają, tak? Ogólnie karty z przemieszczaniem się. No kotwica może po prostu symbolizować, że coś z waszymi nogami będzie nie tak, że nie będziecie mieli zbytniej możliwości przemieszczania się, tak? Czyli tutaj możecie być uziemieni. Może to właśnie, że To, co się dzieje, nie powiem z czym, że po prostu psychicznie możecie też tak jakby tutaj troszeczkę ubolewać, że nie możemy za bardzo się przemieszczać, tak? No i poziom żelaza, słuchajcie, suplementy, czyli tutaj na to należy zwrócić uwagę. Krążenie, żelazo, witaminy, w jaki sposób to spróbować uzupełnić. Dobrze, i zobaczmy teraz karty rady, co nam powiedzą. Karty opiekuńcze na ten tydzień. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel. Beztroska, tak? Czyli beztroska, albo nawet wrócić do marzeń takich z dzieciństwa, co byście chcieli robić, kim byście chcieli być. Zastanówcie się i tutaj macie szansę po prostu coś w sobie być może odmienić, tak? Zobaczymy, co nam klucze anielskie powiedzą. Jesteś chroniony. Jesteś chroniony. No, także drogie byki, głowa do góry. Jeżeli coś Wam idzie pod górkę, to to jest tylko chwila i idziecie do przodu, tak? Idziecie do przodu. Tak jak małe dziecko się przewraca, wstaje, podnosi się, otrzepuje kolana i idzie do przodu. Tak samo i Wy musicie iść do przodu. No i widzicie, tutaj nawet nie widać tego znaku. Narozrabiałam, przesunęłam tą kamerę i nie widać znaku zodiaku. No muszę tutaj zrobić też przemeblowanie, <laughs> żeby było lepiej widać. O. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, drogie byki. Zapraszam serdecznie panny. Witajcie panny. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że oglądacie, dziękuję, że komentujecie, dziękuję, że jesteście. I oczywiście zachęcam do lajków, do komentarzy i zachęcam do subskrypcji, jeżeli ktoś tego nie zrobił. Słuchajcie, zapraszam Was na horoskop tygodniowy od 11 do 17 stycznia 2021. Zobaczymy, co tutaj u Was w Waszych energiach się będzie działo. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować. Finanse. O, i co Wy się tak tutaj, drogie panny, blokujecie? O co tutaj chodzi? Czy macie jakieś sprawy sądowe i boicie się, że możecie przegrać? Ale to jest w Waszych myślach tylko. Nie wiecie, jaką podjąć decyzję. A tutaj dosyć stabilnie, jeżeli sami pracujecie, jest ok.
No słuchajcie, no musicie tutaj coś rozstrzygnąć. Może też jeśli chodzi o finanse czy pracę, rozstrzygacie, że wam jest ciężko. No sami dajecie radę, jesteście samowystarczalni, ale może po prostu jesteście przemęczeni, tak? I może będziecie musieli kogoś tutaj nowego zatrudnić. Ale zobaczymy, co nam karty dopowiadające powiedzą, dobra? Bo tak to odbieram, tak to postrzegam, że po prostu może Wam jest ciężko w tej pracy i tutaj rozważacie zatrudnienie nowej osoby, ale czy dacie radę po prostu, moim zdaniem, tak to wygląda, ale zobaczymy. No, rozważacie straty i co możecie zyskać, tak? Tu macie jakieś pomysły, marzenia. Jednak najstabilniej się czujecie sami, tak? Czyli to wiecie, że możecie na samych siebie liczyć, wiecie, że wtedy jest najlepiej, tak? No słuchajcie, jest znowu ten sąd ostateczny. Jeżeli nie wiecie faktycznie, jaką podjąć decyzję, no jest wisielec, tak? Czyli tutaj po prostu należy się zatrzymać, spojrzeć z innej perspektywy, wtedy odnajdziecie odpowiedź. I jest król denarów, słuchajcie, więc jeżeli potrzebujecie zatrzymania się, to się zatrzymajcie, po prostu się zatrzymajcie, przemyślcie, spójrzcie z innej perspektywy. Wtedy tak jakby znajdziecie tą odpowiedź i być może nie bójcie się też doradzić kogoś, tak? Kto też zajmuje się finansami, może jakaś księgowa, może ktoś tutaj Wam doradzi, przekalkuluje, tak? Czy to się Wam opłaca, czy nie. W każdym bądź razie tutaj, jeżeli znajdziecie odpowiedź, jeżeli skorzystacie z pomocy doradcy, tak jakby narodzicie się na nowo, ale Wy jednocześnie też macie świadomość tego, że jesteście samowystarczalni, tak? Więc tutaj najpewniej się czujecie sami. Niemniej no, czasem no, warto iść po pomoc i rozbudowywać firmę i mieć większe szanse, tak? Otwierać się na nowe, żeby Was ktoś odciążył. Tylko no, tu chodzi o to też, żeby znaleźć osobę, której możecie zaufać, bo tutaj jest właśnie bardzo istotne to zaufanie. Dobrze, zobaczmy, drogie panny, co u Was w uczuciach od 11 do 17 stycznia 2021. Zobaczmy, co tu się będzie działo w uczuciach u Was. Uczucia.
Dobra. Już ciągniemy i patrzymy. Uczucia panna. O! Duże zmiany, sprawiedliwość, rozmyślacie o odejściu, walka z samym sobą. No musicie położyć się, pomedytować, przemyśleć, tak? Jaką podjąć decyzję. Być może tu u Was pojawił się ktoś nowy i rozważacie, co zrobić, ale słuchajcie, to jest osoba na dzień dzisiejszy, która się pokazuje na romans. Jeszcze nie liczcie na stały związek, tak? No wiadomo, że od początku nie 2, 3 czy 4 spotkania nie można oczekiwać od kogoś, że ktoś nam się oświadczy, tak? Czyli spotykać się, romansować na tej zasadzie. Dobra, zobaczymy, co tutaj nam karty dopowiadające powiedzą. Tak, no rozważacie o odejściu od jakiegoś związku dla tego nowego rycerza kielichów, tak? Czyli tak jakby się pojawiła złota rybka. No i tutaj też mamy pazia, słuchajcie. No paź też przedstawia młode energie. Może to jest ktoś młodszy i wy rozważacie, przemyślacie, czy to jest na tyle osoba dojrzała, która się nadaje do związku. No ale słuchajcie, macie piękny romans, macie tutaj dwa kielichy, więc no zapowiada się pięknie. Zapowiada się pięknie. Niemniej no na razie tak jakby romanse, na razie no będzie to kwitło, ta znajomość, tak? No więc tutaj no pozwólcie rozwinąć się tej znajomości. Niewykluczone, że z rycerza kielichów może się to przerodzić w coś więcej. Niemniej no rycerz symbolizuje romans. Na razie romans. Dobra. No w stałych związkach tak jakby może być odnowienie, tak? Przypływ tych uczuć, relacji, po prostu może się tam coś w waszych energiach pozmieniać. Dobrze, zobaczmy teraz, drogie panny, co się będzie u was działo w energiach ogólnych i w zdrowiu. Co tu się będzie działo? Zobaczmy. No praca się podkreśla. Bardzo, słuchajcie, strata pracy, wy rozważacie, stresy macie związane z pracą. Może jesteście przepracowani, czyli tutaj tak jak się pokazywało to, tak? I nie możecie spać. Problem ze spaniem. No więc może faktycznie warto rozważyć, czy przyjąć tą osobę, tak? Że Może tutaj po prostu warto mieć, nie wiem, może tutaj chodzi o to, że będziecie mieć problemy ze zdrowiem i tak jakby będziecie rozważać to, czy przyjąć tą nową osobę. Więc tu, a jeżeli macie pracę i u kogoś pracujecie, no to tak jakby może jest praca w zespole i będziecie się niepokoić i stresować w związku z tym. Słuchajcie, jeśli chodzi o wasze zdrowie, poziom żelaza, nie wiem, może jakiś nałóg, może jakaś kawa, może coś wypłukuje suplementy z waszego organizmu, może tego jest za dużo. Macie w związku z tym problemy ze snem, no brak suplementów i tutaj po prostu trzeba nad tym popracować i przede wszystkim popracować nad tym, żeby się mniej stresować, porządek z myślami zrobić i dieta. Ogromne zmiany w diecie się tutaj podkreślają. Nawet wizyta u lekarza jest wskazana, słuchajcie. Albo macie w swoim otoczeniu bardzo toksyczną kobietę, która no po prostu Wam tutaj jakby mogła, to by Was w łyżce wody utopiła, więc tu musicie na to zwrócić uwagę. No to może być taki pasożyt energetyczny, tak? Ktoś, kto się pod Was po prostu przyczepia i macie problemy ze snem, macie problemy ogólnie ze wszystkim, tak? Więc tutaj po prostu może warto się oczyścić, tak? Bo myszy też mówią o oczyszczeniu, tak? Czyli one też wyjadają pewien rodzaj śmieci, tak? Więc no, trzeba tutaj poogarniać, tak? Słuchajcie, poziom cukru też tutaj się podkreśla, czyli no dieta, dieta i jeszcze raz dieta. No ale głównie chodzi praca nad samym sobą, żeby tutaj wyjść z tych dołów i no jesteście wykończeni energetycznie, tak? Tutaj drugi raz się te karty podkreśliły, jeśli chodzi o pracę, więc tu musicie coś zmienić. Coś zmienić albo nie reagować, jeżeli ktoś Was atakuje w pracy, no to po prostu jednym uchem wpuszczać i drugim wypuszczać i robić swoje. Albo po prostu zastanowić się, czy faktycznie nie zmienić tej pracy, nie założyć swojej działalności i polegać tylko na sobie. Dobrze, zobaczmy teraz, co nam karty powiedzą, karty rady dla Panny od 11 do 17 stycznia 2020. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów, czyli zastanowić się, przemyśleć, zawiesić się, tak jak też tam mieliście tego wisielca, spojrzeć z innej perspektywy i odnajdziecie swój cel, tak? Tutaj. Dobra. I